Mojej opinii najlepiej skupić się na tym, co dzisiaj mamy jakby, w sensie takim skupić się na tym, jak wygląda nasze życie, jak wygląda to, czym się otaczamy. Wtedy nam jest łatwiej osiągnąć ten efekt, który nas będzie zadowalał. Szukanie inspiracji jest bardzo fajne. Na przykład odwiedzając znajomych, odwiedzając inne osoby, które mieszkają już w domu, możemy wziąć ze sobą miarkę i sprawdzić, czy na przykład e, jak wygląda wysokość pomieszczenia, w którym jesteśmy, bo to jest na przykład częsty problem dla inwestora, że nie potrafi sobie wyobrazić, jak to pomieszczenie będzie wyglądało.
Mhm.
I przed jeszcze, e, przed jeszcze zaczęciem nawet procesu projektowego warto takie inspiracje zbierać.
Mhm.
Zbierać sobie takie rzeczy, że na przykład podoba nam się taki i taki kominek, podoba nam się e, takie i takie rozmieszczenie, układ funkcjonalny, bo to są inspiracje, na których później podstawie łatwiej projektantowi jest zaplanować to, jaki będzie efekt końcowy. I na tym powinniśmy się skupiać właśnie, na tym efekcie końcowym, który chcemy osiągnąć.
Okej.
A